Cześć moi drodzy, tu Arczi i mój wędkarski świat. Słuchajcie, dzisiaj ekstra sprawa, choć wszystko wskazywało na to, że się nie uda, to mi, bo mimo wielu przeciwności losu udało się i w końcu dotarłem tutaj nad łowisko i jestem pierwszy raz w tym roku z federkiem, więc będzie biała rybka. Ja tutaj wszyściutko już sobie przygotowałem szybko, na samym początku w ogóle przyjechałem to jeszcze, o, pierwsze branie, pierwsze branie. Kurde, już jest ryba! Jest ryba. Ty, słuchajcie, łapię może 5 minut. Już coś mam, to coś dużego, czekajcie, muszę to jakoś ogarnąć. Jak to zrobić? Ojoj, to nie mała rybka. Mam kamerkę. Jaka jazda, 5 minut. Już ryba, ty. I to taka już fajna ta ryba, co to jest? Zaraz wam to pokażę. Leszczyk. Piękny leszczyk. Patrzcie. Dobra, muszę to jakoś <laughs> ogarnąć i go wyciągnąć. Tego brania tak szybko się nie spodziewałem. No masakra. Czekajcie, dajcie mi chwilę. Gdzieś tu tą kamerkę jakoś postawię. Albo chociaż spróbuję. Może tak. Więc tak, 10 minut może wędkowania. Jest pierwszy i to nie mały. Oj, leszcz. Taki oto leszcz. Dobra, ja go od razu do wody ładuję. No, także super się <laughs> zaczęło. Nawet się nie zdążyłem porozkładać tutaj z kamerami, ale już jest pierwsza ryba. Więc pierwsze teraz sobie rozłożę tu wszystko, żebym miał gotowo i dopiero będę łapał dalej. <laughs> Masakra. Okej, jestem ogarnięty.
Dobra, lecimy z tym koksem dalej. Zaczęło się idealnie. Także jak widzieliście, branie było tak szybkie, <laughs> że w ogóle się tego nie spodziewałem. Mój pierwszy wypad feederowy w tym roku. Chyba trafiłem w dobre miejsce. O, patrzcie. Kolejne szarpnięcie. Dosłownie zaraz po zarzuceniu. Wydaje mi się, że te 2 godzinki wędkowania, które mi zostały, w zupełności, patrz, jest. <laughs> Chyba. Nie, pusto? Czy coś małego? Ty, a ja dobry jestem, do koszyczka <laughs> dałem zanętę, a zapomniałem świeże robaki założyć i chyba dlatego zdechlaka coś tam szarpało. Skoro one tak biorą, to ja chyba spróbuję na kukurydzę, bo jestem na łowisku no kill. Wiem, że jest tutaj ryba, na pewno jest tutaj duża ryba, bo zjeżdżają się tutaj karpiarze z całej Polski. Często organizowane są tutaj zawody. Miałem wygięty hak. Nie wiem, czy te haki, które tu mam, w ogóle nie są za małe, bo kto wie, co tam było na końcu zestawu. Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Zakładam kukurydzę i będę martwił się później. Klątwa tego łowiska nieprzerwanie trwa. Chodzi tutaj o to wiatr, który zawsze tu wieje.
Podciągnąłem lekko zestaw, bo to czasem też potrafi fajnie pobudzić te ryby do brania. Poczekam jeszcze z 3 minuty i przerzucę. Choć wydaje mi się, że teraz coś tam lekko mi się zadziało. Założyłem dość sporą kukurydzę. Pierwszą lepszą. Ciekawe, jakby tutaj na metodę reagowały te ryby. Ale to już jest na inny raz zadanie. O, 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 o. Szarpnęło dwa razy. Jest! Uuu, uuu. Uuu, co to takiego, ty? O kurde. O, świetka wygina. Co to takiego będzie? I fajnie. Dawaj go tu. Jest rybka. Ach, taki to pan leszcz. Niemały. Całkiem fajny. Ściągam leszcza od razu do wody, żeby mnie tutaj... O, poszedł. Miało to lepiej wyglądać, <laughs> ale wyszło jak wyszło.
Słuchajcie, no więc jak widzieliście, to wyszło jak wyszło. Leszcz był i się zmył w szybkim tempie. O, ja takim pomoście to nie do końca tak fajnie się łapie, jak mogłoby się wydawać. Cały czas boję się, że coś mi tutaj wpadnie między te deski do wody. A najgorszą <laughs> z możliwych opcji byłoby kamerka na przykład. To by była totalna lipa. Ale bądźmy dobrej myśli, że nic nie wpadnie. Kurczę, nie wiem, teraz stanę przy tych robakach. Wolę, żeby coś brało jak na pierwszy raz z federkiem. Chociaż i tak już jestem zadowolony. Dwa dość fajne leszcze. To jest taki wypad tak naprawdę 2-3 godzinny, bo jest środek tygodnia, jestem po pracy, więc jest spoko. Nie ma co narzekać. Jakieś tam ryby są, nie małe, bo takie leszczyki to już jest naprawdę fajna zabawa. Oj, szczytówka mi się przekręciła. No dobra, czekamy na kolejne branie. O, jest! Kolejna rybka. No, prawdopodobnie to będzie też leszcz. W początku fajnie walczy, ale po chwili <laughs> już ciągnie się jak starą skarpetę. O, wielkościowo pewnie podobnie. O, tak jak mówiłem.
Ech, ten jest chyba nawet mniejszy. Wezmę go bez podbieraczka. O, kurczę. Do wody, kolego. Próbujemy. Okej, tu chwilę mnie nie było. Przyszedł jakiś taki pan tutaj, sympatyczny, też chwilę z nim pogadałem. Mówił, że tutaj z innego okręgu też sobie wykupił kartę wędkarską, bo już ma dość picia <laughs> i będzie chodził na ryby. <laughs> Tak mi powiedział. W międzyczasie miałem branie przed chwilą i po raz kolejny wyprostował mi się haczyk, aż w końcu pękł. Nie wiem, co to było, prawdopodobnie jakiś mógł być większy leszcz, bo miałem kukurydzę założoną. Więc sobie teraz już zmieniłem haczyk na nieco grubszy, niekoniecznie większy. Ale teraz przy zacięciu już nie powinien się na pewno prostować. No zobaczymy, co się będzie działo. Sam jestem ciekaw, czy to, co zacinałem wcześniej kilka razy, okaże się może jakimś bonusikiem w postaci karaska albo jakiegoś karpika niedużego. Kto wie, zobaczymy. Teraz aktualnie popróbuję tutaj nagrać jakieś branie dla Was jeszcze. O, teraz jest dobrze. Teraz będzie fajnie wszystko widać. O, zluzowało. Ale jest jakiś dobry leszcz na pewno. Jakiś dobry leszcz to na pewno musi być.
Co? Co to będzie? O, patelniak, wiedziałem. Całkiem spoko. Mam cię, panie. Panie leszczowaty. Mam coś takiego. Kolejny leszczyk. Nie jest jakiś tam super wielki. Rybka to rybka. Dobra, do wody. Kolego. Większy haczyk pomógł. Ryby teraz udało się już fajnie wciąć. Nie było, że nie. No i dobra, wrzucam się jeszcze dalej.
Taka troszkę inna perspektywa. Z wysoka. Dawaj, jeszcze jedno branie. Jeszcze tylko jedno branie. A ty się tam nie śmiej. Słońce zachodzi za horyzontem.
Słuchajcie, ja już za chwilkę będę zaczynał się pakować na dzisiaj, bo jutro niestety, ale trzeba iść do pracy. No i cóż, to było pięknie po prostu. No, pierwszy federek tutaj na nowym łowisku, pierwszy raz. I się udało. Plan w 100% zrealizowany, a nawet więcej. Tych rybek kilka wpadło, nie były jakieś małe, nie były też duże, ale wpadło takich, no już przyzwoitych tych leszczy, naprawdę. Ja już tę jedną miejscówkę mam wstępnie obczajoną. Na przyszłość będę wiedział, gdzie od razu rzucać. Nie będę musiał stracić też czasu, żeby sobie znaleźć kawałek tego dna twardszego. Więc jest to jakiś tam duży plus.
No i co, słuchajcie, jeżeli materiał się podobał, to pamiętajcie, żeby oczywiście zostawić łapkę w górę, a nawet dwie łapki, jeżeli ktoś ma dwa konta. Zostawiajcie tutaj subskrypcję, komentujcie, odwiedzajcie częściej, wpadajcie. Ja już się będę zwijał i życzę wszystkim dobrej nocy, dnia. Nie wiem, o jakiej porze to oglądacie, także powiem po prostu do następnego zobaczenia. Cześć!